Pogańskich, które zamieszkiwały trzy wówczas znane kontynenty. Jeszcze nikt nie słyszał o Ameryce, Australii, Oceanii. Były znane trzy kontynenty: Europa, Afryka i Azja, a pośrodku jako pępek świata Izrael. Jeżeli ktoś z was był albo będzie w Jerozolimie, to w Bazylice Zmartwychwstania jest taki kamień, nazywany jest pępkiem świata. I właśnie Izrael był tym pępkiem świata i tylko Żydzi mieli tą objawioną wiarę przez Boga, który wkroczył w ich historię, począwszy od Abrahama. Wszyscy inni żyli w mrokach pogaństwa. Poganus to inaczej ten, który nie ma światła, ciemniak, albo inaczej głupiec. Dokładnie. Żeby zrozumieć, dlaczego tradycja nazwała ich mędrcami, musimy odkryć, kogo Biblia nazywa mędrcem, człowiekiem mądrym, a kogo głupim. W znaczeniu biblijnym mądry człowiek to nie ten, który ma tytuły i studiuje, ma wiedzę, a głupi to nie ten, który nie ma wykształcenia. Tylko kogo nazywa Biblia głupcem? Głupi w sercu swoim mówi, nie ma Boga. Głupcem w znaczeniu biblijnym jest ten, który nie zna Boga. Tylko Żydzi znali Boga prawdziwego. Inni żyli w mrokach pogaństwa, więc w znaczeniu biblijnym byli głupi. I oni wyruszają na poszukiwanie Boga. Gwiazda ich prowadzi do Betlejem. I tam poznają prawdziwego Boga i stają się mędrcami. W tym znaczeniu oni są mędrcami, bo poznali Boga. Dobra, ty mówisz, że nie jesteś głupcem, bo znasz Boga, tak? A ile razy w życiu kwestionowałeś obecność Boga w swoim życiu? Ile razy byłeś głupcem, który mówi, a gdzie Bóg był? Albo gdzie On jest? Dlaczego mnie to spotyka? I Gwiazda Betlejemska ma się zaprowadzić właśnie do Jezusa. Ta Gwiazda Betlejemska ma rozświetlić właśnie te momenty twojej historii, gdzie mówiłeś, Boga nie było, albo że Bóg cię opuścił. Wtedy, kiedy byłeś głupi, kwestionując obecność Boga.
I chrześcijanin to ten, który ma oświeconą historię, który we wszystkim widzi obecność Boga, Jego działanie. Chrześcijanin to jest człowiek mądry. W odróżnieniu tych, którzy nie znają Boga, w odróżnieniu tych, którzy mówią, Boga nie ma, Boga nie było, Bóg mnie opuścił. Dlaczego nazywamy ich królami? Znowu. Jak Żydzi nazywali pogan? Bardzo pogardliwie. Żyd ma poczucie własnej godności, prawda? I pogan Żydzi nazywali psami. Tak nawet Jezus nazwał tę Syrofenicjankę, która przyszła do Jezusa prosząc o uzdrowienie swojej córeczki. Jezus nazwał ją psem, mówiąc, nie zabieraj się chleba dzieciom i nie rzuca psom, prawda? Ona się nie obraziła, ona wiedziała, że zasługuje jako poganka na takie miano. Dlaczego? Bo właśnie ci poganie w najbliższego sąsiedztwa Izraela mieli takie orgie rytualne, w czasie których dla większego podniecenia przywdziewali się w skóry zwierzęce i gzili się jak psy. Właśnie tak nisko człowiek bez Boga, który nie zna Boga, jest w stanie upaść. I teraz zobaczcie, przedstawiciele narodów pogańskich, którzy w swoim mroku pogaństwa nisko upadli, zwłaszcza w tej płaszczyźnie życia moralnego. Gwiazda ich prowadzi do Jezusa. Tam rozpoznają miłość Boga wcieloną i miłość przywraca im godność, nadaje im godność. Miłość nobilituje człowieka. Dlatego nazywamy ich królami. Przedstawiciele narodów pogańskich, tych narodów tak nisko upadli, nazwani psami przez Żydów, stają się królami, bo miłość nobilituje. Zresztą jest przekonanie u Żydów, że ten, który studiuje objawienie, Torę, jest królem. Stąd właśnie to poczucie godności Żydzi mają. Byłem w seminarium Redemptoris Mater, to takie seminaria nowej formacji, które Kościołowi dała droga neokatechumenalna. I tam są seminarzyści o różnej swojej historii przeszłości, ze slumsów, i z kryminału, i z buszu gdzieś tam, i z Puszczy Amazońskiej. Są też w różnym wieku. I w kaplicy, gdzie skrutują Pismo Święte, nie ma ławek, nie ma stolików, ale każdy ma swój tron.
Gdy podchodzą do studiowania Pisma Świętego, siadają na tronach, żeby również poprzez ten znak uświadomić tym ludziom, którzy mieli różną przeszłość i grzeszną i tak dalej, rozumiecie? Żeby odkrywali godność królewską. Gdy poznajesz objawienie Boże, to objawienie ciebie nobilituje. Stajesz się królem. Ja zawsze marzyłem, jeszcze nie było orszaków Trzech Króli, ale zawsze marzyłem, żeby w tą rocznicę Trzech Króli ludzie z kościoła wychodzili z koronami na głowach. I teraz się bardzo cieszę, że to już jest. Tak, chrześcijanin to ten, który ma koronę na głowie. Jest dzieckiem króla. I mając tą nobilitację od Boga, nie zeszmacisz się. Tej godności nikt nie odbierze. Tak jak potrafiła z godnością powiedzieć, prawda, Inka, powiedzcie mojej babci, że zachowałem się jak trzeba. Ilu ludzi się zeszmaciło, prawda? Ale ten człowiek, który ma rzeczywiście godność dziecka Bożego, godność, którą mu nadało objawienie Boże, on się nie zeszmaci. Mało tego, ten, który otrzymuje tę godność, ma koronę, kochani, dopasowaną do głowy i nie boi się skłonić tej głowy w geście służby, bo mu ta korona nie spadnie. I tylko człowiek, który ma godność królewską, jest w stanie się uniżyć jak Jezus i służyć innym. Ten, który sobie uzurpuje koronę, on się nie schyli. Dlatego mówimy, że jeżeli Iwan staje się panem, jest gorszym tyranem niż poprzedni jego pan, nie? To jest przedziwne. I ja, będąc złośliwym, nie wiem, czy Pan Bóg mi kiedyś nawróci z tej złośliwości, gdy byłem proboszczem w Darłowie, no moim takim słabością była czystość, porządek kościoła. No ale <clears throat> ludzie rzucają papierki, wszyscy idą, mogą się obalić, nikt nie podniesie. A ja wtedy specjalnie przed mszami wychodziłem w habicie, tak, z białą koszulką i na oczach moich parafian zbierałem te papierki. I mówię, popatrzcie, ja się urodziłem z koroną i nie boję się tej głowy schylić, bo mi nie spadnie korona. A wyście przybyli tu jako fornale i boicie się schylić głowę, on spadnie, bo się to uzurpowali tę godność. Ale ten, który ma koronę nadaną przez Boga, on się nie boi uniżyć. Może schylić tę głowę w geście służby, mu nie spadnie i nic nie straci swojej godności. To tak w odniesieniu, kochani, do i tej gwiazdy, która prowadziła tych pogan i tych głupców przedtem, czy tych psów i otrzymują tę godność i mędrca, i króla. Dobra, ale teraz idziemy do tematu katechezy. Przywiozłem specjalnie baner z ikoną Narodzenia Pana Jezusa, bo w naszym przeżywaniu tajemnicy Narodzenia Pana Jezusa jest dużo sentymentalizmu, nawet pewnej bajkowości, która nam przysłania istotę tego wydarzenia. Natomiast ikona jest przekazem teologicznym, nie sentymentalnym, nie realistycznym, ale teologicznym. I mam pytanie, czy wiecie, co ma wspólnego narodzenie Pana Jezusa z Jego śmiercią? Ma coś wspólnego czy nie? Ma, bardzo dużo. Ale w naszym spojrzeniu na żłóbek i na krzyż nie ma tego połączenia. Ja pamiętam pierwszy raz, jak zobaczyłem to zestawienie, żłóbek pod krzyżem, a było to w kościele świętego Marcina na Starówce w Warszawie u sióstr Franciszkanek Służby Krzyża, i to było lato. Jezus w żłóbeczku pod krzyżem. To był dla mnie szok, to zestawienie. Szok. Jak to coś chyba albo zapomniały siostry wynieść jeszcze od Bożego Narodzenia <laughs> i tak został. Jak stare kwiaty czasami, prawda, w kościołach. Ale właśnie to zestawienie jest bardzo ważne, żebyśmy nie mieli podejścia sentymentalnego i do żłóbka, i do krzyża. Bo jest, jak my oddzielimy te dwa fakty, to jest niebezpieczeństwo, że będziemy mieli to sentymentalne podejście do narodzenia Pana Jezusa, zatrzymamy się nad tym dzieciątkiem, wołkiem, osiołkiem, małą krówką, na lulajże Jezusku albo oj maluśki, maluśki, prawda? A potem, patrząc na krzyż, na mękę Jezusa, pytamy się, kto winien, czy Żydzi, czy Piłat, czy my grzesznicy. I też mamy sentymentalne podejście. Ktoś zawinił, biedny Jezus cierpiał, trzeba mu współczuć, popłakać i tak dalej.
Popatrzcie, w jednej z kolęd śpiewamy: a proroctwo Jego zgonu już się w świecie szerzy. I ikony nie przedstawiają nam realistycznie wydarzenia. Nie chcą nam powiedzieć o okolicznościach narodzenia Pana Jezusa. Nie chcą nam mówić, prawda, o całej tej scenerii, tylko ikony mówią już, po co Syn Boży przyjął ciało z Maryi Dziewicy. Po co? Żeby w tym ciele umrzeć. A proroctwo Jego zgonu już się w świecie szerzy. I blask gwiazdy betlejemskiej jest zapowiedzią blasku światła zmartwychwstania. Albo inaczej, gwiazda betlejemska świeci już odbiciem światła Wielkiej Nocy. To się ma powiedzieć jako gwiazdeczki betlejemskie. I tutaj rozpocznę komentarz tej ikony od tej anegdoty, może znacie. Kościół pierwotny do III wieku włącznie obchodził jedną uroczystość Paschy w cyklu rocznym i tygodniowym, tak? Gdzie niedziela była małą Paschą. Dopiero od IV wieku Kościół osobną uroczystością obchodzi tajemnicę Narodzenia Pana Jezusa. Kiedy Kościół właśnie ustanawia to nowe święto, biskup wysłał zaproszenie do pustelnika, który żył na terenie jego diecezji, z zaproszeniem na mszę z okazji Narodzenia Pańskiego. Pustelnik, konserwatysta, oburzył się na tą innowację w kościele i powiedział wysłannikom biskupa, że on tylko raz do roku opuszcza pustelnię, bo kiedyś pustelnicy to byli świeccy ludzie, to nie byli duchowni. Że tylko on raz w roku opuszcza pustelnię na Paschę, gdzie udaje się do wspólnoty Kościoła. Ale wszyscy byli zdziwieni, gdy w czasie nocnej Eucharystii z okazji Narodzenia Pańskiego zobaczyli w kościele tego pustelnika i pytają się: przecież mówiłeś raz do roku, na Paschę opuszczasz pustelnię. A on mówi, bo dziś jest Pascha. Wszyscy myśleli, że w tej samotności dostał na głowę.
On stawia im pytania. A gdzie się narodził Jezus? I sam odpowiada, w grocie skalnej. A gdzie był złożony, pyta i odpowiada, w żłobie kamiennym. A w co był spowity, pyta, odpowiada, w całuny śmierci. I to mamy na tej ikonie. Nie wiem, czy wiecie też, jako ciekawostka, że do dzisiaj na wschodzie na Narodzenie Pańskie mówi się, że jest to zimowa Pascha. Zimowa Pascha. W odróżnieniu od wiosennej, która jest zmartwychwstaniem Chrystusa. A Narodzenie Pańskie nazwane jest zimową Paschą. <clears throat> I popatrzcie, właśnie ikona już nam mówi, po co Jezus się rodzi. On rodzi się dla śmierci. Jezus rodzi się dla śmierci. I droga krzyżowa nie zaczyna się na dziedzińcu Piłata. Droga krzyżowa zaczyna się w stajni betlejemskiej, czy w tej grocie, to była właśnie grota, która służyła jako schronienie stajnia dla owiec. Tam zaczyna się droga krzyżowa, bo Jezus przyjmuje ciało po to, aby w tym ciele umrzeć na krzyżu. Niektórzy ludzie mówią, że Jezus się narodził i by żył, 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 gdyby ci okrutni Żydzi go nie ukrzyżowali. Nie. Jezus się rodzi dla śmierci. W chwili poczęcia, tak jak ty już masz misję od Boga zleconą, tak Jezus też się począł i narodził się dla misji baranka, a baranek to zwierzę przeznaczone na ofiarę. Dlatego, kochani, te owieczki, nawet w naszych stajenkach, to nie taka dekoracja. Jezus rodzi się wśród owiec i baranów jako baranek. Samo to miejsce, które było schronieniem dla owiec, mówi już o misji Jezusa, rozumiecie? O misji Jezusa baranka. I potem tę misję proklamuje Jan nad Jordanem, wskazując na Jezusa, oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Jest taka piękna pieśń na motywach starochrześcijańskich, gdzie Maryja jest nazywana owieczką, która rodzi baranka. Śliczna owieczka rodzi baranka. Baranka przeznaczonego na ofiarę paschalną, na rzeź. A proch twojego zgonu już się w świecie szerzy.
Kiedyś, słuchajcie, to był też w Darłowie, był żłóbek i tatuś przyszedł ze swoją córeczką, przedszkolny wiek, do tego żłóbeczka. I Jezusek w tym żłóbeczku miał tradycyjnie rozłożone rączki, tak. I ta dziewczynka, słuchajcie, pięknie skomentowała pytaniem, a tatusiu, dlaczego Pan Jezus w żłóbku ma tak rączki rozłożone jak na krzyżu? Słuchajcie, no piękna teologia. To dziecko dało. Zauważyło, że w tym żłóbeczku drewnianym Jezus miał rozłożone rączki, jak na krzyżu. Piękne skojarzenie? Piękne, słuchajcie. I to nam mówi też ta ikona. Dalej. Czy wiecie, że Matka Boża Kalwaryjska w sanktuariach Męki Pańskiej to nie jest ani pieta, ani bolesna spod krzyża, ani ta, której miecz przeszywa serce, tylko zawsze Maryja z dzieciątkiem. W wszystkich kalwariach w Polsce, gdziekolwiek będziecie. Matka Boża Kalwaryjska zawsze z dzieciątkiem. Nie bolesna, nie spod krzyża, nie pieta, ale z dzieciątkiem. Ona daje ciało Bożemu Synowi, aby On w tym ciele mógł umrzeć i dokonać odkupienia przez ofiarę paschalną baranka. I patrzcie, tutaj Jezus rodzi się w czarnej, skalnej grocie, która jest zapowiedzią grobu. Jezus nie jest złożony w drewnianych jasełkach wymoszczonych sianeczkiem, tylko w kamiennym żłobie, który jest zapowiedzią płyty grobowej, na której będzie złożone jego martwe ciało. Nie jest spowity w delikatne pieluszki, ale jest owinięty całunem, jak owija się martwe ciało człowieka. To się zapowiedź śmierci Jezusa, Jego ofiary. Patrzcie, Maryja nie adoruje Dzieciątka Jezus. Słuchajcie, jak ja oberwałem za tą ikonę, gdy w Koszalinie na święta przysłoniłem, że tam był taki drapieżny Pan Jezus tam jest. Taki drapieżny, taki No i dużą ikoną na dużym banerze przysłaniałem właśnie Narodzenia Pańskiego. Boże drogi, ale obrywałem. Obrywałem, jak to może być? Maryja powinna adorować Dzieciątko Jezus, a się odwróciła do Niego.
Tak, Maryja adoruje Jezusa, ale ona adoruje swego Syna już w nas. Ona nie patrzy na narodzonego, ona ma wzrok utkwiony w dal. Ona widzi swego Syna już na krzyżu. Ona słyszy już testament z krzyża. Niewiasto, to syn twój, synu, to twoja matka. I ona adoruje swego Syna w nas. Taka jest wymowa. Jest pewna geometria też ikon. Jakbyśmy zrobili tak, to środek ikony przypada na łono Maryi. Tu wyszło zbawienie świata. Też i kolory znaczą też, ale nie chcę bardzo tutaj się... I mamy tutaj trzy takie jakby sfery. Sfera niebiańska, gwiazda oświecająca z nieba, aniołowie, którzy oddają chwałę Bogu, śpiewając chwałę na wysokości, i anioł, który pasterzom oznajmia dobrą nowinę. To będzie dla was znakiem, niemowlę. Przedziwna roślinność, która nawiązuje do pnia Jessego, różdżki Jessego, które wydaje właśnie życie. Tu mamy też aniołów, którzy adorują Jezusa i mamy właśnie tych mędrców czy króli, którzy jadą przez góry. I tu są inaczej przedstawiani niż w naszych stajenkach. W naszych stajenkach mamy zazwyczaj czarny przedstawiciel Afryki, prawda, jakiś tam Pers i jakiś tam Europejczyk, nie? A tutaj są trzy pokolenia. Stary w sile wieku i młody. Przedstawiciele trzech jakby pokoleń ludzkości. Młodych ludzi w sile wieku i już w starszym wieku. Tutaj mamy Józefa i pasterza przywdzianego w zwierzęcą skórę. Baranią, tam to widać, zwierzęcą. Pod tą postacią kryje się demon, który podaje wątpliwość dziewicze poczęcie Maryi. Jest ukazany dramat Józefa, który jest targany wątpliwościami. Wątpliwości są wpisane w naszą wiarę. Oczyszczają tą wiarę. Ten demon również zapowiada pasterzy wilka w owczej skórze.
Tutaj mamy niewiasty, które umywają Jezusa po narodzeniach i jak apokryfy mówią, te akuszerki, niewiasty, które odbierały poród, były świadkami cudu dziewictwa Maryi. Kościół mówi, że Maryja była dziewicą przed, w czasie i po narodzeniach, tak? Po narodzeniu. Nie utraciła swego dziewictwa. I właśnie one były tym zdziwione, odbierając poród, że Maryja została dziewicą. I trzy gwiazdy zawsze na ikonach Maryi, na dwóch ramionach, tylko tu ręka ta przysłania, i na czole to są właśnie, to jest symbol tego dziewictwa Maryi potrójnego przed, w czasie i po porodzie. I kontemplując właśnie tą ikonę, widzimy, kochani, właśnie całość. I ta ikona ratuje nas od tego sentymentalnego podejścia do tych tajemnic narodzenia i śmierci Jezusa. Jezus rodzi się dla ofiary. Grota skalna jest zapowiedzią Jego grobu. I wtedy widzimy, że to była misja Jezusa, że śmierć Jezusa nie była efektem złości Żydów, wyroku Piłata czy naszych grzechów. Z miłości Jezus staje się człowiekiem. I jak Jego narodzenie, tak i śmierć jest objawieniem Bożej miłości. Jeżeli śmierć Jezusa na krzyżu byłaby efektem nienawiści Żydów, Piłata, krzyża, czy naszych grzechów, ona nie byłaby płodna, nie byłaby życiodajna. A mówimy, że z tej śmierci życie tryska. I gdy będziemy patrzyli właśnie w ten sposób na narodzenie, już w tej perspektywie Jego śmierci, nie będziemy się pytać, kto winien, kto winien, ale będziemy widzieli właśnie miłość Bożą. Bóg przyjmuje ciało, aby w tym ludzkim ciele dokonać odkupienia przez ofiarę baranka paschalnego. Jakieś pytania?
Ale ja muszę wam powiedzieć, że naprawdę bardziej pociągające od ikony są te sentymentalne nasze żłóbeczki i szopeczki, prawda? No ale gubimy w tej teologii właściwą perspektywę. Ja tak robię, że żeby powiedzieć, dać teologię, a na zewnątrz kościoła robię realistyczną szopkę, powiedzieć o realiach. Ale mówiąc o realiach, nie możemy po prostu nie odkrywać teologii. Po co Jezus się rodzi? Po to, żeby umrzeć. Baranek wśród owieczek i baranków. Więc sama stajnia, samo towarzystwo owiec już zapowiada jego misję baranka paschalnego. Amen. Krótko.